Zbrodnia i kara. Streszczenie i analiza poniżej 5 minut. Zbrodnia i kara Fiodora Dostojewskiego to jest jedna z najważniejszych powieści psychologicznych w historii literatury. Na pierwszy rzut oka wygląda jak kryminał. Jest morderstwo, jest śledztwo, no i jest kara. Ale bardzo szybko okazuje się, że to nie o to tutaj chodzi. To jest książka o granicach moralności, o pysze, która każe stanąć człowiekowi ponad innymi i o sumieniu, którego nie da się zagłuszyć żadną teorią. W tym filmie w kilka minut opowiem Ci fabułę, wyjaśnię sens powieści, omówię najważniejsze postaci i motywy, a na końcu odpowiem na pytanie, dlaczego Zbrodnia i kara jest nadal tak bardzo aktualna. Zapraszam! Część pierwsza, streszczenie fabuły. Głównym bohaterem powieści jest Rodion Raskolnikow, biedny, dumny student prawa mieszkający w Petersburgu. Żyje w skrajnej nędzy, izoluje się od ludzi i pogrąża w rozmyślaniach. Raskolnikow tworzy teorię, według której świat dzieli się na ludzi zwyczajnych i nadzwyczajnych. Ci pierwsi są skazani na przestrzeganie prawa. Ci drudzy, jeżeli są faktycznie wybitni, mogą je łamać w imię wyższego dobra. Aby sprawdzić, czy sam należy do tej elitarnej grupy, Raskolnikow postanawia popełnić zbrodnię. Morduje starą lichwiarkę, którą uważa za szkodnika pasożyta społecznego. Przez przypadek morduje też jej niewinną siostrę. Po morderstwie jego życie zmienia się w koszmar. Zamiast poczucia siły pojawia się poczucie winy, lęk i narastająca paranoja. Nie potrafi normalnie funkcjonować ani też ukryć swojej winy. Śledztwem zajmuje się z kolei Porfiry Pietrowicz, bardzo inteligentny śledczy, który szybko domyśla się winy Raskolnikowa, jednak nie ma dowodów, więc postanawia zagrać z nim w grę psychologiczną. Liczy, że Rodion sam się załamie. W życiu Raskolnikowa bardzo ważną rolę odgrywa Sonia Marmieładowa. Dziewczyna, którą życie zmusiło do prostytucji, ale jest ona osobą głęboko wierzącą i moralną. I to ona namawia go do przyznania się do swojej winy i przyjęcia kary. Ostatecznie Raskolnikow wyznaje swoją zbrodnię i zostaje w ramach kary zesłany na Syberię. Sonia jedzie za nim. I tam, dzięki właśnie jej obecności, zaczyna się powolna przemiana Raskolnikowa. Część druga. Analiza problematyki. Sednem zbrodni i kary nie jest morderstwo, ale jego konsekwencje psychiczne. Dostojewski pokazuje, że kara nie zaczyna się w momencie wyroku, lecz w chwili załamania czy też uszkodzenia własnego sumienia. Raskolnikow chciał być kimś ponad innymi, ale im bardziej próbuje odrzucić moralność, tym większym staje się jej niewolnikiem. Autor podważa ideę, że cel może uświęcać środki. Pokazuje, że żadna teoria nie uchroni człowieka przed wewnętrznym rozpadem. Powieść jest też ostrzeżeniem przed pychą intelektualną. Przekonaniem, że własny rozum, nieważne jak wybitny, daje prawo do decydowania o cudzym życiu.
Część trzecia. Najważniejsze postaci. Rodion Raskolnikow. Jest to bohater, który jest rozdarty pomiędzy pychą a sumieniem. Inteligentny, wrażliwy, ale moralnie zagubiony. Jego dramat polega na tym, że chce być nad człowiekiem, a pozostaje człowiekiem. Sonia Marmieładowa, symbol miłosierdzia i duchowej czystości. Chociaż żyje w grzechu, zachowuje moralny kręgosłup. Jest przeciwieństwem teorii Raskolnikowa. Nie usprawiedliwia zła, lecz wierzy w odkupienie. Porfiry Pietrowicz. Śledczy i psycholog. Uosabia cierpliwość, rozum i wiarę w siłę sumienia. Nie potrzebuje dowodów, wystarczy mu obserwacja człowieka. Część czwarta. Najważniejsze motywy. Motyw zbrodni i kary. Zbrodnia jest jednorazowa, natomiast kara psychiczna trwa ciągle. Motyw winy i sumienia. Sumienie działa niezależnie od prawa i ideologii. Motyw nadczłowieka, czyli krytyka autora odnośnie wyższości jednostki nad innymi. Motyw cierpienia i odkupienia. Cierpienie prowadzi do oczyszczenia i przemiany. Podsumowanie. Zbrodnia i kara to nie jest powieść, która daje łatwe odpowiedzi, natomiast zadaje pytania, które są aktualne aż do dziś. Czy wolno zabić w imię idei? Czy inteligencja daje moralne przywileje? I czy da się uciec przed własnym sumieniem? Dostojewski odpowiada jasno, nie ma człowieka ponad moralnością. I właśnie dlatego powieść ta porusza kolejne pokolenia. Dzięki za wysłuchanie. Jeżeli Wam się podobało, wiecie co zrobić. I do zobaczenia w następnym odcinku kolejnej serii, kolejnej powieści. Trzymajcie się!